Słuchajcie, jesteśmy w Stegnie. Zobaczcie, jakie motocykle tutaj przyjeżdżają. Tutaj taki śliczny Junak poprzerabiany jeszcze pewnie w latach 90. Tu już mamy oryginała. Tu mamy Jawkę. Tu kolejny Junak piękny z wozem. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tutaj mamy takiego kremowego Junaka. O, i tu co? Awo. Jest Awo. Jest WSK przecudnej urody z przyczepką. I tu kolejny Junak, a tutaj są właściciele też.
Tylko wszyscy nie trzeźwi.
Wszyscy jeszcze nie no. O. Elegancko. No i słuchajcie, pozdrawiamy ze Stegny. Zostajecie do jutra? Czy już? Tak, to są stali bywalcy. Widzicie, jak się super bawią. <laughs> Trzymajcie się, cześć.